Może razem zaśpiewamy? Czo płaczesz, czom nariczesz, czo tobie żal? Żal mi hory i doliny, żal kamincia i łozyny, što jest mi ich wziął. Czoho płaczesz, czom nariczesz, czoho tobie żal? Żal mi chyży derewianej, żal mi cerkwy muruwanej, što jest mi ich wziął. Czoho płaczesz, czom nariczesz, czoho tobie żal? Żal mi lita zelenego, żal mi seła, seła moho, što jest mi ho wziął. Czoho płaczesz, czom nariczesz, czoho tobie żal? Żal mi studni murowanej, żal mi chyży derewianej, što jest mi ich wziął. Czoho płaczesz, czom nariczesz, czoho tobie żal? Za, żal mi sadu wyszniowoho, żal poticzka wesołoho, što jest mi ich wziął. Czoho płaczesz, czom nariczesz, czoho tobie żal? Lipsze ty sia nia ne zwiduj, idy od nia, ne besiduj, bo mi strasznie żal, bo mam do tia żal. Wielki żal.